Luty już za nami, marzec już właściwie za połową, a to oznacza, że za nami też kolejna porcja nowych seriali, po które wiele osób ciągle nie wie, czy w ogóle sięgać. A ponieważ nie wszystkie nowości załapują się u nas na osobne recenzje, jak wiecie, to sobie wymyśliliśmy takie oto właśnie recenzje zbiorcze, w których zbieramy wszystko to, co właśnie oglądamy i tak pobieżnie dosyć oceniamy, dając Wam znać jednocześnie, czy warto sobie zawracać danym tytułem głowę, czy jednak lepiej, no nie wiem, na przykład wyjść na spacer. Nazwaliśmy ten cykl Co teraz oglądać i po pierwszym odcinku odnieśliśmy wrażenie, że taka formuła Wam raczej odpowiada, przynajmniej tak sądzimy po pozytywnych komentarzach. Jak poprzednio ułożyliśmy sobie tytuły w kolejności od najsłabszego, naszym zdaniem, do najlepszego. W komentarzach możecie też oczywiście pisać, czy się z nami zgadzacie, czy też nie. Mary and George, Sky Showtime. Chciałabym powiedzieć Wam coś dobrego o tej produkcji, zwłaszcza że gra w niej sama Julianne Moore, ale no jakoś niestety nie mogę. Ze wszystkich kostiumowych seriali opowiadających o XVII-wiecznej Anglii ten zmęczył mnie absolutnie najbardziej, choć na pozór opowiada fascynującą historię Lady Mary Vere oraz jej syna Jamesa, który dzięki intrygom swojej matki został wieloletnim faworytem i kochankiem króla Jakuba I Stuarta. Niczym swego czasu dynastia Tudorów, serial opowiada o romansach, aliansach i dążeniu do władzy za wszelką cenę, a trup ściele się gęsto i choć aktorsko czy realizacyjnie serial wypada całkiem, całkiem, to myślę, że jest to pozycja raczej dla koneserów gatunku. Ja jako osoba, która nie lubi oglądać wtórnych historii, dosyć szybko się nią niestety znudziłam. Nie jestem też fanką dosadności, która nadaje całości taki dosyć wulgarny wydźwięk. Można opowiadać o tych samych rzeczach z większym wyczuciem. Mary and George tego wyczucia niestety jakoś zabrakło. Kiedy ślub? Canal Plus Online. I kolejna produkcja do kolekcji raczej tych, które już gdzieś widzieliśmy, spóźniona o jakieś 6 lat wobec międzynarodowych serialowych trendów. No bo wiecie, opowieści o 30-parolatkach z dużych miast, którzy zagubili się w życiu i własnych związkach, to naprawdę nie jest nic nowego. Opowiadał o tym Judd Apatow w swoich kolejnych produkcjach, takich jak choćby Love. Opowiadała Lena Dunham w Girls, opowiadał Aziz Ansari w Master of None. Wszyscy tak gdzieś w okolicach 2012-2018.
I tak oto dochodzimy do roku 2024 i nowej komedii romantyczno-obyczajowej od polskiego Canal Plus, która opowiada o parze z wieloletnim stażem, która znudzona stagnacją postanawia się rozstać. Po drodze mają oczywiście przypadkowe romanse, przeżywają rozterki i myślą o przyszłości, a w tle pojawiają się takie przełomowe kwestie jak choćby nagość, seksualność i nieheteronormatywność w Warszawie w 2024 roku. I chociaż chciałabym być nieco łagodniejsza dla tego serialu, stworzonego przez 30-latków dla 30-latków, to zastanawiam się, w której epoce oni go stworzyli, bo wyszło niestety anachronicznie i nieautentycznie i nawet fajne, naprawdę fajne kreacje aktorskie Marii Dębskiej i Eryka Kulma tego nie zmienią. Death and Other Details, czyli Śmierć i inne szczegóły, Disney+. A skoro już jesteśmy przy historiach, które już kiedyś gdzieś słyszeliśmy, to myślę, że lutowo-marcowe premiery przyniosły nam ich co najmniej kilka. Jedne mniej, inne bardziej udane. Śmierć i inne szczegóły, czyli 10-odcinkowy kryminał od Hulu, który w całości można od niedawna oglądać w Disney+, to kryminał dla wszystkich osób, które lubią klimaty Knives Out albo klasyczne powieści Agaty Christie, tyle że podkręcone o kilka poziomów nadmiarem zwrotów akcji. Wszystko zaczyna się na ekskluzywnym jachcie gdzieś na środku morza, gdzie, a jakże, dochodzi oczywiście do morderstwa. Sprawą śledztwa zajmują się od razu dwie osoby, młoda kobieta z trudną przeszłością oraz jej niegdysiejszy mentor, który uchodzi za najlepszego detektywa na świecie. W tle rodzinne dramaty, spiski i ogromne pieniądze, które składają się na szkatułkową opowieść o co najmniej kilku zakończeniach. Wtórne to i miejscami dosyć absurdalne, ale w celach czysto rozrywkowych daje się oglądać. The Gentlemen, czyli Gentlemani, Netflix. A tu dla odmiany mamy taki serial, który jest z jednej strony niby bardzo wtórny, a z drugiej strony to czysta rozrywka w jakościowym wydaniu. Kto nie zna twórczości Guya Ritchie, brytyjskiego reżysera i producenta specjalizującego się w czarnych, gangstersko-awanturniczych komediach, ten być może uzna, że serialowy spin-off filmu The Gentlemen z 2019 roku to jest bardzo oryginalna rzecz. Tymczasem jest to dokładnie to, co Guy Ritchie robi właściwie od początku swojej kariery, z lepszym lub gorszym skutkiem, no a tu na szczęście nie zawodzi. Wyprodukowany przez Miramax i dystrybuowany przez Netflix serial to ośmiodcinkowa opowieść o brytyjskim arystokracie, który w spadku po zmarłym ojcu dostaje nie tylko tytuł i majątek, ale i plantację marihuany oraz powiązania z przestępczym półświatkiem. Zdeterminowany, by wyplątać się z nieoczekiwanej sytuacji, coraz bardziej się w nią wplątuje.
W głównych rolach zagrali Theo James, Kaya Scodelario, Daniel Ings i Vinnie Jones, a w jednej z drugoplanowych ról pojawił się sam Giancarlo Esposito. Myślę, że można śmiało oglądać. The Program: Cons, Cults and Kidnapping, czyli ciemne strony amerykańskich obozów wychowawczych dla młodzieży. Netflix. Na sam koniec miniserial dokumentalny, który akurat wtórny nie jest dla odmiany. Powiedziałabym wręcz, że jest jedną z najświeższych rzeczy, które z tego gatunku ostatnio widziałam. Seriale dokumentalne, szczególnie te demaskujące kulty czy organizacje przestępcze, od pewnego czasu zdają się raczej powielać podobny schemat. The Program to jednak jest bardzo osobista opowieść osoby, która wreszcie dojrzała, żeby opowiedzieć swoją bardzo, bardzo trudną historię, a właściwie swoją i tysięcy osób takich jak ona, które w wieku około 15-16 lat trafiły do tajemniczej placówki wychowawczej o nazwie Ivy Ridge, która miała wychować młodzież sprawiającą problemy wychowawcze. Te problemy mogły być różne, od spóźnień w szkole, po stany depresyjne albo jakieś tam, nie wiem, palenie papierosów. Niektóre dzieci trafiły tam, bo rodzice po prostu chcieli dać im jak najlepsze wykształcenie, a szkoła przekonywała tychże rodziców, że posługuje się nowoczesnymi metodami zmieniającymi zachowanie i kształtującymi młodych liderów. Jednak śledztwo prowadzone przez reżyserkę serialu Catherine Kubler pokazuje coś zupełnie innego. Szkoła była maszynką do zarabiania pieniędzy, ale też i miejscem pełnym przemocy, dysfunkcji i strachu, gdzie łamano charaktery i życiorysy. Jest to absolutnie wstrząsająca historia o systemie, który działa niestety do dzisiaj i jeśli interesują Was tego typu produkcje, to bardzo, ale to bardzo mocno Wam ten serial polecam. I to tyle, jeśli chodzi o 5 tytułów lutego i marca. No, nie wszystkie seriale udało nam się obejrzeć. The Night Logan Woke Up, które po polsku jest tłumaczone jako Noc, w której obudził się Laurier. To jest tenże serial Xaviera Dolana, który kiedyś już zapowiadaliśmy, ale to nie była polska data premiery. Serial znienacka się pojawił pod koniec lutego, właściwie na przełomie lutego i marca i my go jeszcze nie obejrzeliśmy, chociaż sądzę po pierwszych scenach, bo coś tam już włączyliśmy, że jest to bardzo jakościowa produkcja, ale myślę, że do niego jeszcze wrócimy w kolejnym odcinku, czyli za miesiąc, no bo staramy się, wiecie, zawsze robić jakieś takie widełki między tymi serialami, a jeżeli Wy widzieliście, widziałyście coś ciekawego w ostatnich tygodniach, to koniecznie piszcie w komentarzach. No i słuchajcie, łapka w górę, jeśli się podobało, subujcie nas. No i wiecie, gdzie nas szukać w mediach społecznościowych. Instagram, Twitter, Facebook i podcast, seriale i cała reszta na YouTubie, na Spotify'u i w paru innych miejscach. Dzięki.